Dzień dobry, tu Onet Audio. Jest poniedziałek, 31 marca. Zaczynamy poranny briefing Onetu. Deklarowana we wczorajszym wywiadzie dla stacji NBC wściekłość Trumpa na Putina zdążyła już wyparować. Prezydent Donald Trump, który w kampanii wyborczej zapowiadał, że szybko doprowadzi do pokoju w Ukrainie, we wczorajszym wywiadzie dał upust swojej frustracji związanej z postawą Władimira Putina. Zagroził nawet nałożeniem wtórnych ceł na rosyjską ropę, jeśli z winy Rosji nie dojdzie do rozejmu. Pokazowa wściekłość Trumpa jednak dość szybko wyparowała, bo już kilka godzin później w rozmowie z dziennikarzami na pokładzie Air Force One podkreślał, że wierzy w dobrą wolę Putina. Nie sądzę, by złamał dane słowo, mówimy o Putinie, przekonywał, dodając, że przywódcę Kremla zna od dawna. Groził z kolei Wołodymyrowi Zełenskiemu, który jego zdaniem stara się wycofać z umowy z USA dotyczącej eksploatacji ukraińskich bogactw naturalnych. Jeśli to zrobi, będzie miał duże problemy. Duże, duże problemy, mówił Trump, stwierdzając, że Ukraina próbuje renegocjować zapisy umowy. Przypomnijmy, według doniesień amerykańskich mediów to USA podsuwają Kijowowi coraz to nowsze wersje wynegocjowanych wcześniej ustaleń. Macron wzywa Izrael do wstrzymania ataków na Palestynę. Nie widać końca wojny w strefie Gazy, gdzie od 18 marca znów spadają bomby, gdy Hamas odrzucił warunki Izraela dotyczące przedłużenia zawartego w styczniu rozejmu. Wczoraj wieczorem, po rozmowie telefonicznej z Benjaminem Netanjahu, prezydent Francji Emmanuel Macron wezwał premiera Izraela do wstrzymania ataków na strefę Gazy i powrotu do zawieszenia broni. Macron skrytykował też warunki, jakie Izrael postawił Hamasowi, pisząc, że jakiekolwiek przymusowe przesiedlenia lub aneksja byłyby sprzeczne z szansą na rozwiązanie dwupaństwowe, co według francuskiego przywódcy jest jedyną drogą do pokoju i bezpieczeństwa dla obu narodów. Wcześniej, w niedzielę, Netanjahu, mówiąc o warunkach, jakie stawia Hamasowi, powiedział: Hamas złoży broń, jego przywódcy będą musieli opuścić strefę Gazy, zadbamy o generalne bezpieczeństwo strefy Gazy, umożliwiając realizację planu dobrowolnej migracji przedstawionego przez Trumpa. Wielka Brytania jednak kupi amerykańskie samoloty. Chociaż działania Donalda Trumpa wywołały olbrzymie obawy Europejczyków, którzy w przeszłości zbytnio uzależnili swoje bezpieczeństwo od USA, okazuje się, że Wielka Brytania zamierza zakupić od Amerykanów dodatkowe uzbrojenie. Chodzi o myśliwce F-35A, które mają częściowo zastąpić Eurofighter Typhoon, donosi The Times. Wczorajszego wieczora Downing Street ogłosiło, że premier Keir Starmer rozmawiał z Donaldem Trumpem o umowie o dobrobycie, a dalsze rozmowy na ten temat mają odbyć się w najbliższym czasie.
A co wydarzy się dziś, w poniedziałek? Komisja śledcza do spraw Pegasusa zamierza przesłuchać prokurator Maję Rodwald oraz byłego szefa CBA Ernesta Bejdę. Przesłuchania w trybie jawnym mają rozpocząć się odpowiednio o 10:30 oraz o godzinie 15:00. W Madrycie dojdzie do spotkania tzw. Wielkiej Piątki: Polska, Niemcy, Francja, Hiszpania i Włochy oraz Wielkiej Brytanii i Ukrainy. W tym formacie odbędą się rozmowy o osiągnięciu sprawiedliwego i trwałego pokoju w Ukrainie. Polskę będzie reprezentować Radosław Sikorski. To trzeci szczyt Wielkiej Piątki. Pierwszy odbył się w listopadzie ubiegłego roku w Warszawie. Premier Izraela Benjamin Netanjahu rozpocznie wizytę na Węgrzech. Będzie to druga wizyta zagraniczna Netanjahu po wydaniu wyroku Międzynarodowego Trybunału Karnego, który orzekł, że izraelski premier jest odpowiedzialny za zbrodnie wojenne i zbrodnie przeciwko ludzkości w strefie Gazy. Viktor Orban zapowiedział od razu, że nie będzie respektował nakazu aresztowania Netanjahu i zaprosił go do Budapesztu. A jeżeli o pogodę chodzi, dziś Polskę opanują fronty atmosferyczne, a więc czeka nas kolejny dzień pogody pochmurnej i deszczowej. Utrzyma się jednak stosunkowo wysoka temperatura, sięgająca nawet 15 stopni Celsjusza. Będą jednak i takie miejsca, gdzie odnotujemy nie więcej niż 7 stopni. Z kolei w nocy możliwe są przygruntowe przymrozki. Życzymy Wam udanego dnia. Po więcej jakościowego dziennikarstwa zapraszamy do aplikacji Onet Audio. Na dziś polecamy nowy podcast Tajemnice najbogatszych Polaków, a poza tym nowe odcinki Rachunku Sumienia, Stanu Wyjątkowego czy kolejną rozmowę w podcaście Wojewódzki Kędzierski. Podsumowanie autorstwa Katarzyny Barczyk czytał Maciej Jednoralski, montowała Jana Tsekh.